Roblox to jest najlepsza gra na świecie. I się zawieszam.
You talking about them bands, but you ain't by the beat though.
To jest Roblox. Was nie tak. Roblox. I już czekam ze z jakim mózgiem. Bo to nie wiem, co robi. I mnie złapał. I znowu musem zabijać. Nie mogę. Nie, no, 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 no.
You talking about them bands, but you ain't by the beat though.
No, no, no.
Bo jestem star. I jestem Karolem. I będę ta nuta na tego, bo Karol mnie zaprosił. Karol na moim koncie, bo ja jestem teraz nad tym.
You talking about them bands, but you ain't by the beat though.
To jest konto. Konto. Konto.
Ten... Nie masz emocji. Aha, masz.
To ja! Karol! Teraz to ja siewam.
You talking about them bands, but you ain't by the beat though.
Teraz to ja siewam. Na obiedzie. I na kolacji. I na zadaniu. I to jest najlepsza gra. Zaraz przejdziemy do kolejnej gry. A to jest Rainbow Friends. I twoja mama jest na obiedzie. Tak. Twoja mama jest na obiedzie. To jest Rainbow Friends. I zabijamy do tego.
You talking about them bands, but you ain't by the beat though.
Ale pędzem. Ja nie mogę. A, miałem szefa. Na, na, na. I to jest Roblox. Najlepsza gra.
To jest właśnie Roblox. I nie mogę przestać jego pikać. Nie mogę jego pikać.
Teraz jest sam beat.
Nie mogę przestanąć pikać.
Teraz jest sam beat.
You talking about them bands, but you ain't by the beat though.
Nie mogę. Sam. Nie mogę. Sam grać na
Teraz jest sam beat.
Roblox.
A teraz jest sam beat.
Gdy mogę grać tylko z moim bratem
No to teraz jest sam beat. No to teraz jest sam beat.
Stasiem. I będzie sam beat.
You talking about them bands, but you ain't by the beat though.
To właśnie Roblox. Najlepsza gra.
Ale miał być sam beat.
I
You talking about them bands, but you ain't by the beat though.
to jest najlepsza gra. Najlepsza.
Nie.
To jest gra na świecie najlepsza. I tutaj robisz wszystko. Nawet może skini. I nie wiem co. Nawet kupę.
Tak to.
Serio. Ukryłem się bosie. I nikt mnie nie złapie. I latam sobie.
Aha.
Po obiedzie. I twoja mamuska jest na obiedzie. Właśnie tak.
Ej, Kaj, dawaj do Kokajda.
Zaraz będzie nowa gra. Tylko ja się wydostanę. Na, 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 na. La, la, la. To jest gra najlepsza. No i znowu to Mega Escape.
W super cenach w Media Expert.
Na, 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 na.
Ła, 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 ła.